Cicho, nie czekaj.
Dlaczego?
Zaraz zrobimy tak, Stefan będzie testerem, czekaj, sprawdzi, czy jest cały.
Już się nagrywa, nie? Czekaj.
Cicho, cicho.
No.
Zrobimy tak.
Dobra, no.
Cicho, Stefan, będzie dubbingiem, czekaj. Stefan sprawdzi. Ola, Ola, odsuń się.
Odsuń się.
Odsuń się!
Koniec nie?
Czekaj, będzie tak. Witam na próbie <laughs> pobicia rekordu Guinnessa. Stefan będzie naszym testerem, sprawdzi, czy arbuz jest w pełni sprawny, nierozchwiany.
Nie ma. Nie ma nic, tak.
Stefan, potwierdź, jest cały?
I jeszcze raz, teraz będzie jednym uderzeniem rozpieprzenie
Potwierdza. Za jednym razem.
Spróbujemy.
arbuza.
Za jednym ma być.
Startujemy. Jedziesz!
Oj, za drugim.
Za drugim, ale poszło, ale...
Ale za pierwszy pękło. Ale za drugim odpadł.
Ej, no, ej, co my z tym zrobili?
Jest.
Posrany.
Ej, co my z tym, ej, już mopa.
O kurwa! Ja pierdolę, mokro tu. Jaki pojebany.
Ale ty po prostu w nim dziurę zrobiłeś, ty go rozwaliłeś.
A kurwa.
Ej, dobra.
Co tam? Kurwa Tarzanie. <laughs> Jak? Bania boli?
Trochę.
Trochę, to znaczy napierdala. My to rozumiemy. Są problemy. Co, arbuziak?
Dobra, tam odłożymy się do
Arbuz dobry.
Ile oglądać jakieś arbuzy?
No to już poszły dwa.
O!
Bartek rozwalił dwa arbuzy głową.
Głową!
No, o tak buch.
Ale już po akcji przychodzicie, daliście dupy.